No ale cóż, jakoś z, tej, z tego kąta chyba nie mogłem po nie dobrze sięgnąć, czy dogodnie. Mhm. Okej, gdzie mam iść? Tamtędy, czyli pójdźmy w kompletnie przeciwnym kierunku, jeśli możemy. Nie, nie możemy, dobra. Um, to są jakieś schody, może pójdźmy tędy. Okej, zdaje mi się, że ten potwór mi umknął. Czy jest za tym kątem? Mm, dobra, chyba go załatwiłem, ale... Nie wiem, zdawało mi się, że ktoś uciekał ode mnie. Um, no to raczej nie byłeś ty. Ty zapomniałeś uciec przed tymi właściwymi potworami.
Shut it, Danvers. Shut it! Engineering log. Temple reporting.
Aha.
Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process.
Aha.
They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time.
Mhm.
With the engine offline, orbit decay will begin in less than ten hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Gdybym miał trochę więcej refleksji.
Shut up, Danvers! Help me with the tools.
Czy on wyjdzie tutaj? Nie, chyba nie może.
Temple out.
Mhm. Temet! Chciałem go złapać w stazę i zabić. Chyba jest to możliwe, <laughs> zakładam, że jest, nie wiem. Hmm. Naprawdę mi się co... Teraz, teraz naciskam na trójkę i chcę zabijać potwory za pomocą um, miotacza ognia. Mhm. Bierz kredyty. Wow. Biedne, biedne ciała. I na wszelki wypadek musimy to zrobić. Nie wiem, właściwie kojarzę jeden etap, w którym można takie ciała rozczłonkować wcześniej, bo jeśli tego nie zrobicie, to chyba jest jakaś winda i dopóki zjeżdżacie na dół, wtedy, to, wtedy ta płaszczka już tam przemienia wszystko i tak dalej, i tak dalej. Hmm, okej. Punkt zapisu, zatem tak, nie marnujmy go. Zapiszmy sobie na tym samym. Yep. Hmm. O, mamy nową broń, czy schemat nowej broni.
Refueling sequence activated.
Jej.
Sufficient fuel to fire primary engine.
Jakieś potwory.
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? Oh, False alarm. Thought I saw something.
Potworki.
Okej. No, to tylko ty. Hmm, dobra. Tu chciał na mnie skoczyć? No było słodkie z jego strony. A tak, rozpruwacz, nie mówiłem jeszcze o rozpruwaczu. Ech, dobra. Czy możesz zejść jakoś? Nie widzę zupełnie nic w tej mgle czy... Um, dobra, wszystko. No fajnie hałasuje. Tak, rozpruwacz, rozpruwacz... Ech. Szczerze to nie lubię tej broni. Już płonąć. Wow. Powiedziałeś kolega. Dobra, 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 dobra. Okej. Naprawdę wyjątkowo nie chcę umierać od tego miot miotacza ognia. Ciekawe jak bardzo trzeba go ulepszyć, żeby on działał. Okej, wszystko jedno, rozdział się. Daj się zabić. Świetne. O ile pamiętam, to bardzo dobrze działał przeciwko tym potworom pistolet liniowy. Z tego powodu, że po prostu może ściąć za każdym razem i wszystkie... Fuck, <laughs> trzy macki. A, to jeszcze więcej dzieci atakuje, dobra, dobra. Hmm. O Jezu. Jest, są takie irytujące. Naprawdę nie chcę głębiej włazić. Dobra, czy po prostu on zwariował, czy nie wiem. Um, przepraszam. No, to jest głupie. <laughs> Tak, nie chciałem po prostu za nim gonić tempo, bo... No cóż, nie chcę wpaść na masę, masę potworów, a wiem, że gra chętnie by mnie wrzuciła. I teraz z powrotem tą samą drogą, jej. Tak naprawdę nie jestem fanem tej misji. Właściwie lubiłem chyba na następną, która będzie, czy rozdział, Boże. Rozdział następny jakoś lepiej sobie pamiętam. Ten nie, jest taki ciemny, nawalony potworami, jary, jary, jary. Potworki? No, już was widzę. To znowu ten dzieciak, nie lubię z tymi dzieciakami się bić, one są głupie. A, dobra, dobra. Jezu, widziałem go. Gdzie jesteś?
Tak, a propos, propos tych pseudostrasznych dzieciaków w jedynce. Aha, czyli się nie zrespawni, czy... Może kiedy będę wracać? Tak, w dwójce jeszcze poszli zatem dalej. W dwójce to musiały jeszcze być... E, bo to, to bardziej przypomina takie pseudo dzieci, te potworki. O ty cheaterze! What? Zrobiłem to! O, to jest głupie. A, okej, dobra. Czyli... Czyli trzeba wszystko rozczłonkować? Ech. Najwidoczniej muszę jeszcze poćwiczyć pozbawianie ludzi kończyn. A tak w każdym razie widzieliście, jeśli na przykład byście... Um, byście zostawili te zwłoki w spokoju, by się przemieniły w pełnoprawnego Reapera, a nie w jakiegoś Reapera, Boże. <laughs> e, slashera. Pełnoprawnego zamiast slashera kaleki. Niestety okaleczyłem się. Czuję się tak źle. Czy ten pan płaszczka wyleci, bo naprawdę chciałem go wykampić. Stąd nie, tego nie robi. No to może coś w tym guście. Kolego, nie ma powodów, bo jakby się widziałem. Ech, to wszystko jedno. Znaczy teraz będzie wyłazić, tak? To, to twój plan jest. To jest... Te płaszczki nawet nie wiem, jak zabijać, szczerze powiedziawszy. Chyba próbowałem strzelać w te pseudoramiona, ale to chyba do końca nie wychodziło, czy coś, nie wiem. No tam amunicji nie miał, Boże. Bezużyteczny potwór. Serio? Zapełniony ekwipunek? Czym? O, okej. Okej. Dobra, zatem schowajmy. Pobrałem jedną paczkę amunicji plazmowej, gdyż myślałem, że po prostu wypstrykam się bardzo szybko z niej, ale jak widzieliście, może bym tak zrobił, gdybym nie użył tego pistoletu liniowego. No zatem dobra, schowajmy nieco więcej energii plazmowej, może tak dwie paczki. Um, no jeszcze. Czemu ta muzyka cały czas gra? Nie ma nic strasznego tutaj, chyba że nagle coś mnie po prostu zabija. Serio? To nie działa. Ech.
Okej, sprzedajmy te pulsacyjne pociski. Nie wiem, o ile pamiętam, kiedy kiedyś grałem z karabinem, z tym beznadziejnym karabinem, gra mi bardzo dużo spawnowała tych pocisków oraz, o ile pamiętam, także mm, pił do rozpruwacza. Właśnie rozpruwacz. Rozpruwacz jest dosyć zabawną bronią, w moim przekonaniu. Mianowicie jest to, mm, jest to urządzenie, które wysyła... No może zapiszę, czemu nie? Wysyła zdalnie sterowaną piłę na mały, na małą odległość od, od postaci, która dzierży właśnie to urządzenie. Nigdy nie rozumiałem trochę tej broni, odkąd mamy w końcu jakiś, nie wiem, dwa tysiące pięćsetny rok, czy coś w tym stylu. Możemy rozwalać planety, mamy plazmę, mamy lasery, możemy, nie wiem, spowalniać czas nawet. I nadal używamy, nadal używamy piły, która, no, nie dziw, może się zaciąć w pewnym momencie. To jest trochę dla mnie dziwne. Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek mm, ktoś wylatywał do tego. Jakiś potworek właził do, do windy. Chyba w dwójce tak było. Um. So? Jej, witamy tutaj. Co było tutaj? Więcej potworów. A, centryfuga. O Boże. <laughs> To będzie zabawa. To jest w ogóle jakiś szybki klawisz do uzupełniania tlenu, bo zdaje mi się, że go nie ma. Zatem może przesunę tego poczciwca. Nie mogę... Nie, mogę przesuwać. Nie. Mogę przesuwać? Um, nie, nie mogę przesuwać rzeczy w ekwipunku? Serio? Okej. Właśnie z- chciałem zrobić taki myk, że po prostu bym przesunął
This is Temple. Now the centrifuge is offline.
e, przesunął ten pojemnik paliwa
We've got four trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony.
na pierwsze miejsce, po prostu, żeby szybko wchodząc w ekwipunek go, z niego skorzystać, ale najwidoczniej nie, nie mogę.
I'm heading in there now to see if I can fix it.
Potworek wyjdziesz? Okej, jestem smutny. Mm, dobra, żeliniowe. Przydadzą się zaraz. Ponieważ to jest to, obok czego stoję, to kolejny zabij wszystko pokój. I tak, kolejna radość, która z niego wynika. Hmm. Czy ja tak zapełniono mój ekwipunek jeszcze raz? Um, Okej. Dobra, tego użyję na pewno. Świetnie, zatem weź.